Cześć, dzisiaj chciałbym zrecenzować książkę, która nazywa się Zwariowane opowieści. Książka ma trzynaście opowiadań, są one śmieszne, dziwne, no i fajne. Książka wygląda tak. Mi się podobała dlatego, że po prostu było dużo fajnych opowiadań, była śmieszna i był, były naprawdę zwariowane obrazki. Tak jak nazywa się książka Zwariowane opowieści. Moje ulubione opowiadanie to jest o niezwykłej karierze Wilusia Dylduma. Opowiadanie było o tym, o takim wilku małym, który nazywa się Wiluś Dyldum. I każdemu jak miał coś powiedzieć, to musiał żartować. Chciałbym polecić tą książkę moim kolegom i koleżankom i bardzo chciałbym więcej takich opowiadań. Książka mi się bardzo podobała i chciałbym na koniec Was zachęcić do przeczytania książki. I to już będzie koniec. Pa!